Dzisiaj na warsztacie A6 C6. Tarcze przód, tarcze tył, klocki przód, klocki tył marki Textar. Mamy olej Liqui Moly Top Tech 400 do pompowtrysków. Mamy filterek Knechta.
Ładne.
Wymienimy tarcze, klocki.
I pokoczonko.
No i tutaj nie ma żabojada. Tu jest wszystko przemyślane. Wszystko pod mechanika. Nie ma kurwa śrub od tyłu, nie ma belek jakichś zjebanych. ITP, ITD.
Forfoce.
Teraz popatrzcie.
Różnica między klockami.
To jest klocek wewnętrzny, a to jest zewnętrzny.
Potem zobaczycie tarczę.
Zewnętrzny jest jak nówka, a wewnętrznego praktycznie nie ma.
Już nie ma. Bo tarcze do przeszlifowania.
Takie tutaj mamy. Tu śrubka odkręcona. Jak to w niemieckim aucie, wszystko palcami idzie, nie?
To nie jest żabojad, nie?
Nie trzeba się pierdolić jak w renówce, kurwa.
W Renaulcie.
W Renaulcie.
W Renaulcie.
Kurwa, wszystko, kurwa, młotkiem i przecinakiem.
Jednak Hans Kloss, kurwa, to wymyślił dobrze.
Ciekawe, czy ta tarcza zechce zejść.
Mocno ma.
Tarczę udało się zdjąć. To nie jest renówka, że trzeba, kurwa, młotkiem odbijać i przecinakiem.
Tarcze eleganckie.
Tak wygląda.
Nówka finkiel nieśmigana, 260 tysięcy.
W renówce u szwagra musiałem poprzecinać kątówką tu, bo tak się przykleiła tarcza do piasty,
Nie mogliśmy zdjąć.
że nie mogliśmy zdjąć. Ponadto tarcza w Volkswagenach centrowana jest na tym. I tu jest specjalnie nawet faska zrobiona, żeby mniejsze było powierzchnia styku, żeby tarcza schodziła. A w Oplach jest centrowana na tym. Tak jak w Polonezie. Jak się przyklei, tutaj rdza zajdzie. Koniec. Nie można zdjąć.
Amba Fatima. Dobra, koniec. A gdzie na tym kanale będzie? Nie, na tym nie będziemy robili. Tutaj będzie chujowo, kurwa, nie?
Mamy obczyszczoną piastę.
Do gołej, do białej kości.
Ja pierdolę, jak można tak się zjechać.
Mamy teraz dwa klocki. Jeżeli to jest po prawej stronie, to jest prawy. Jeżeli po lewej, to lewy. A druga sprawa, będzie się strzałka. Strzałka jest w dół, czyli klocek jest tak, czyli strzałka jest do góry. Mamy tą stronę zmontowaną.
Patrzcie i podziwiajcie.
Obeszło się bez niespodzianek. Nie ma to jak w renówce jednak. Tam to jest jednak myśl techniczna.
Jest weselej.
Tam jest wesoło, bo tam trzeba...
Tutaj jest taka monotonia pracy. Bierzesz, robisz i masz zrobione.
A tam trzeba kurwa główkować, myśleć, ciąć, piłować, heblować.
A tam jest fajnie. Tam nie wiesz, co cię może spotkać.
Z lewej strony mamy podobną sytuację. Piasteczkę jeszcze zaraz wyczyścimy. Gdyż musimy dbać o wagi, bo to są najlepsze samochody. Nawet jak się psują, to i tak są lepsze od renówek, które się nie psują.
Dawaj tarczę. Dawaj tarczę.
Bo przynajmniej się je fajnie naprawia.
Pokazałeś, jak tarcza wygląda? Już zadowoleni wszyscy?
Tak. Nie no, jak fani renówek zobaczą, jaka jest w Audi brzydka tarcza, to będzie hejt. Zeszło troszeczkę. Mamy tak czyszczoną piastę. Teraz możemy montować. Tutaj mamy taką nalepkę. Zauważyłem, że niektórzy jej nie zrywają. Nie wiem dlaczego. Ona ma za zadanie, tu jest taśma dwustronna, ma za zadanie przykleić zacisk do klocka, żeby klocek nie piszczał. Mamy skręcone.
W jakiej folii wygląda?
Mamy najlepszą niemiecką konstrukcję Audi. Żabojady. Chyba ty, robimy jeszcze żabojadów czy nie?
Gdzie jest?
Bo nie wiem, coś ostatnio tak kurwa to nie wyszło.
Nie, są najlepsze, kurwa. Będziemy robili, kurwa, na próbę. Czy się poprawiło?
Robimy żabojady czy nie?
Tak, robimy.
A no to dobra, jeszcze laguny będziemy robić.
Gdzie filtr jest tamten, bo nie mogę ogarnąć, gdzie on jest.
Teraz mamy tak, hamulec postojowy. Musimy otworzyć zaciski.
No to jest normalnie, kurwa, na 13.
Dobra. Teraz możemy wyjść z tego i wyłączyć zapłon. Będzie nam migała kontrolka. Teraz wystarczy tylko odkręcić dwie śruby. Jakby się kto pytał, to kable już były wymieniane, bo już się urwały raz. Taki kluczyk. Przydałoby się przytrzymać. Tutaj mamy tą zaletę, że nie musimy go wkręcać, jego po prostu się wciska. Czyli wystarczy zwykły rozpierak taki. Następny plus.
To zrobił Niemiec.
Zrobił Niemiec to, że nie trzeba jarzma odkręcać. Francuz też kiedyś zrobi. Tylko nie wiemy kiedy.
Najpierw zajdzie, zrobi drabinę do księżyca, a potem kurwa zrobi coś takiego.
Mówię, że ale zrobił. A później, jak Niemcy napadli na Polskę, to spierdalał, kurwa. Z białą flagą.
Nie wyszło mu.
Czyściliśmy piastę. Tu oczyściliśmy, żeby klocek się nie blokował. Składamy dalej. Montowane na nowych blaszkach.
Panie, to jest kurwa wszystko na krótką metę. Tak jest kurwa całe życie, rozumiesz?
Teraz robimy sobie close. Przyciski się zamkną. I teraz robimy sobie test. I teraz mamy wszystko zrobione. Nie ma już kontrolki. A jeszcze sobie zrobimy inspekcję serwisową.
O, to kurwa nowe. Klocki.
Gdzie ty idziesz? To cię chowa, zaraz cię w dupę kopnę. Zrobię ci kopę w dupę, zobaczysz. Ja się chował, ty.
Tak należy przeprowadzić wymianę klocków w tym modelu. Jest.
Kurwa się zapala. Jebany, ty nie mógł tak to, kurwa. Jak się ta kurwa paliła za każdym razem, to już mnie szlak by trafił.
Ale to można wyłączyć.